Kontekstu, zanim Jezus
No tutaj mówimy o tym, że Jezus Chrystus jest śledzony i że próbują go na czymś złapać.
będzie mówił o miejscach przy stole na uczcie, wcześniej duch tegoż przywódcy faryzeuszów uzdrowił chorego człowieka, chorego na wodną puchlinę i pytał się uczonych w prawie faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie.
Faryzeusze mówią o faryzeuszach. To ciekawe. Faryzeusze o sobie i o potomności.
Więc zanim się rozpoczął ten posiłek, miał, miało miejsce takie wydarzenie, uzdrowienie.
Faryzeusze o sobie.
Oni nie odpowiedzieli na to pytanie, milczeli. Jezus dalej kontynuował e, akcję poprzez uzdrowienie chorego.
Faryzeusze o sobie i o potomności. To ciekawe, nie?
Dotknął go, uzdrowił.
Tak interesujące, że szok.
I wtedy do nich powiedział: któż z was, jeśli, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? A oni nie odpowiedzieli mu na to pytanie. I dopiero po tym wydarzeniu następuje e, e, ten fragment, który znajduje się w lekcjonarzu jako przeznaczony na dwudziestą drugą niedzielę zwykłą roku C i który jest przedmiotem naszej refleksji. Jezus był zaproszony, być może jako główny gość, dlatego być może zajął miejsce najbardziej honorowe, takie być może, cały czas mówię to być może, bo tego dokładnie nie wiemy, ale ów gospodarz, który go zaprosił, wskazał na takie miejsce.
Honorka.
I Jezus obserwował innych uczestników tejże uczty, którzy wybierali sobie pierwsze miejsca.
Jestem honorka.
I to była okazja, okoliczność, motywacja Jezusa do tego, by wygłosić no, słowa dotyczące tych miejsc na uczcie. Tak jak i u nas to bywa w, w naszej kulturze przy różnego typu uroczystościach, są honorowe miejsca bardziej lub mniej. No wyobraźmy sobie, że jest miejsce, są miejsca wyznaczone na weselu.
Faryzeusze sami mówią o sobie, wiesz, że przecież to był, to była kasta, system ogólnie przyjęty przez wszystkich, przez faryzeuszy.
Dwa ozdobne na środku są przeznaczone dla pary młodej. Ktoś gdzieś akurat tam usiadł sobie z gości zaproszonych. No to wiadomo, że zostanie za chwilę przesadzony.
To nie byli samozwańcy faryzeusze, to nie, to nie był ktoś, kto wziął się z kosmosu, z księżyca, z Marsa.
Nie powinien tam siadać. Inna okoliczność i inne wydarzenie. Wyobraźmy sobie spotkanie, gdzie zaproszone zosta- zaproszeni zostali między innymi przedstawiciele róż, różnych szczeblów władzy.
To byli po prostu ludzie uznani, tak jak dzisiaj księża, odpowiednik księży.
No to wiadomo, że na najbardziej honorowym miejscu się stawia tego, który ma naj, najwyższy urząd, sprawuje i tak dalej. Nie, nie wolno, nie powinno się takich miejsc zajmować. Pierwsze miejsca są dla najwybitniejszych, najważniejszych gości. Jezus widział, że o te pierwsze miejsca kłócą się, no może nie kłócą, ale pewnie kłótnie nieraz, albo pośpieszne zajmowanie miejsc towarzyszyło.
Być może była to uczta w stylu greckim, to znaczy i rzymskim zarazem, że był to, była to forma sof, trzech sof, na których zajmowano półleżące pozycje i te trzy sofy otaczały niski stolik, z którego jedzenie, pito napoje. Jeżeli to były trzy sofy, to najbardziej uhonorowanym, uprzywilejowanym miejscem było to umieszczone na sofie tej środkowej. I jeszcze to środkowe miejsce w tej sofie. I o nie zabiegali e, często uczestnicy uczt. Oczywiście, kiedy było więcej gości, to takich sof było więcej stolików. No i teraz Jezus spojrzał, jak walczą ci uczestnicy uczty, tej, tego posiłku, e, o pierwsze miejsca i to była okoliczność, która zmotywowała go do wypowiedzenia e, przypowieści. To znaczy Łukasz, ewangelista, nazywa to przypowieścią, te słowa Jezusa, które za chwilę usłyszymy, czy będziemy się im przyglądać, ale tak naprawdę w sensie ścisłym nie jest to przypowieść, ponieważ my przypowieści znamy w nieco innej wersji. To jest raczej pouczenie, to jest takie porównanie czegoś. To jest taki gatunek literacki, który spotykamy w Starym Testamencie, zwłaszcza w księgach mądrościowych, ale nie tylko, gdzie stosuje się tak zwany maszal, czyli różnego typu formy wypowiedzi niedosłowne, porównanie do czegoś, jakaś zagadka, jakaś bajka, jakaś inna, jakaś metafora i tak dalej.
Przecież to żydowscy kapłani byli, to byli, to w ramach systemu żydowskiego było uznane przez Jahwe, przez Pana Boga.
Tutaj mamy niby przypowieść, bo tak została nazwana, parabolę, ale nieco odbiega ona od innych przypowieści Jezusa, bo te zwykle rozpoczynały się od słów na przykład podobne jest Królestwo Boże do.
Z tym, że oni prawo Boże, ci kapłani, wypaczyli. Kapłani byli do czasu przyjścia Jezusa Chrystusa i oni jak sobie to uświadomili, by, że już nie byłoby sensu, żeby oni byli, żeby oni istnieli po śmierci Jezusa, no to to byłby szok, ale taka była rzeczywistość, taka była prawda i że to oni też przyczynili się do aresztowania Jezusa Chrystusa, do Jego śmierci.
Niekiedy Jezus mówi do kogo, do czego. No ale w każdym razie, jak zwał, tak zwał, są to ważne słowa, które, jak się za chwilę przekonamy, nie mają tylko na celu pouczenia dotyczącego takiej sytuacji czy kultury zachowania przy stole, ale mają głębszy moralny, a wręcz eschatologiczny charakter. Jezus mówi, gdy cię ktoś zaprosi na ucztę, zwraca się w drugiej osobie, cię,
Tu ksiądz będzie obracał, obracał, wiesz, obracał, a przecież to jest ta kasta.
żeby być może bardziej odnieść te słowa do każdy człowiek
To są ci faryzeusze. To są ci faryzeusze właśnie.
Do mnie konkretnie.
Radio Conchita.
Nie zajmuj pierwszego.
Czyli na przykład właśnie tego w tej sofie centralnej, centralnego miejsca.
Także bądźmy razem.
Dlaczego nie zajmować tego miejsca? Bo nie znamy listy gości. Być może się okaże, że gospodarz zaprosił kogoś bardziej znakomitego, wyższego rangą, godnością, no i wówczas pasowałoby, żeby ten wyższy rangą gość usiadł w miejscu centralnym, w tym pierwszym miejscu. Ale ono jest zajęte. I co zrobi gospodarz? Być może przyjdzie i powie: ustąp temu miejsca. Wyobraźmy sobie, jaki wstyd, jakie zniesławienie trochę, jaka e, sytuacja trudna. Na oczach wszystkich ten człowiek, który był taki ważny, a nie wiedział, że ktoś ważniejszy jeszcze od niego przyjdzie, będzie musiał ze spuszczoną głową swoje miejsce opuścić i e, usiąść gdzie indziej. A być może te drugie miejsca i trzecie już będą zajęte, więc przypadnie mu w udziale to ostatnie miejsce. Trochę wstyd, znaczy duży wstyd, ale nie trzeba było się pchać na to miejsce honorowe, bo to jest postawa pyszałka, człowieka próżnego, który sam siebie przede wszystkim chciał wywyższyć, gloryfikować, a znalazł się jednak obiektywnie ktoś od niego ważniejszy. I dalej Jezus kontynuuje te, ten przykład, ten temat. Mówi: lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. No i teraz, jeżeli ktoś jest wysoki rangą, a zajmuje pokornie miejsce ostatnie, to najprawdopodobniej za chwilę, kiedy ujrzy to gospodarz, który go zaprosił i innych gości, podejdzie, bo nie godzi się, żeby ktoś taki siedział na ostatnim miejscu, i powie: przyjacielu, przesiądź się wyżej. Nazwie go pięknie przyjacielem i zaproponuje miejsce honorowe, bardziej honorowe. I przy wszystkich uczestnikach, współbiesiadnikach ten człowiek zostanie doceniony. I taką postawę Jezus poleca każdemu, kto uczestniczy w uczcie. I dodaje: każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. I tutaj mamy słowa będzie poniżony, będzie wywyższony. Oczywiście przez w pierwszym rzędzie przez kogoś tutaj na ziemi, na przykład właśnie gospodarza zapraszającego, ale szerzej przez samego Boga.
Tego typu zabieg, kiedy pojawia się strona bierna, ona się nazywa w badaniach biblijnym passivum theologicum albo passivum divinum, czyli strona bierna teologiczna albo strona bierna Boża, to znaczy taka forma strony biernej czasownika, która wskazuje na Boga jako autora czynności. On nie jest wspomniany, bo nie musi, ale każdy wie, kto jest wykonawcą tejże czynności, czyli kto wy, wywyższy nas i kto nas poniży. Otóż Bóg. I w tym kontekście nie tylko chodzi o miejsca przy stole, ale o dużo szersze postępowanie, dużo szerszy temat. Chodzi o życiowe postępowanie, w którym należy unikać pychy i próżności, a iść drogą pokory i uniżenia, bo taka postawa zostanie przez Boga doceniona, bo ta druga, ta pierwsza, czyli pycha, zostanie ukarana uniżeniem. Przykładem jest tutaj sam Jezus, który został przecież uniżony, znaczy który się uniżył poprzez śmierć swoją, poprzez ogromną pokorę. W drugim rozdziale listu świętego Pawła do Filipian czytamy o tym, że uniżył sam, samego siebie, że uczynił siebie sługą i uniżył się aż do śmierci, śmierci krzyżowej. I dlatego został przez Boga wywyższony. I my mamy taki wzór postępowania. On, wielki, przepotężny Syn Boży, uniżył samego siebie, a przez to został przez Boga wywyższony. Wielokrotnie Pismo Święte, tak Starego, jak i Nowego Testamentu, bardzo mocno piętnuje pychę jako postawę, która się Bogu nie podoba, a gloryfikuje pokorę. Pokorną była Matka Jezusa, Maryja, która sama o sobie, czy, czy sama mówiła, że Bóg wejrzał na pokorę swojej służebnicy, ale dodała: odtąd bowiem wy, wy, wychwalać będą ją wszystkie pokolenia, wywyższać ją będą. Zostanie wywyższona, choć sama się uniżyła. To jest pierwsze, pierwszy temat, jaki Jezus podejmuje, piętnując postawę pychy, wskazując na potrzebę bycia uniżonym, pokornym, i dodaje jeszcze jeden związany z ucztą, jedno wskazanie. Mówi tym razem, kierując te słowa bezpośrednio do gospodarza, który zaprosił go i innych uczestników, innych współbiesiadników na posiłek. Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół ani braci, krew, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów. Wydaje się Że jest to bardzo dziwne wskazanie, zachęta.
No to jest takie gadanie baranie, ale jak myśmy byli na otwarciu tej świątyni Opatrzności Bożej, był piękny film, on dwa razy był wyświetlany, to potem nikt nie zaprosił, wiesz, na poczęstunek, na ciepłą kawę, na ciepłą herbatę, tylko gdzieś tam jakieś plakietki i tak dalej.
Przyjaciele, bracia, krewni i sąsiedzi to jest dodany, dodany tam do określenia zamożnych. Cztery grupy tych ludzi, których my zapraszamy przecież. To jest normalne, że zapraszamy przyjaciół, braci, krewnych, yy, sąsiadów.
I, i, i absolutnie, absolutnie Zaleski postawił kaczkę w restauracji obok.
A Jezus mówi, nie zapraszam. W tym momencie gospodarz i wszyscy, którzy słyszeli słowa Jezusa, pewnie się zastanawiali, o co chodzi.
I my z Dawidkiem byliśmy, bardzo tak przyjemnie było, tak bardzo wesoło, fajnie było.
Dlaczego nie mają zapraszać, skoro to jest takie normalne i, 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 i wskazane ze względów towarzyskich.
Także pozdrawiamy serdecznie Państwa i jak sobie sami nic nie zorganizujemy, jak sobie sami nic nie kupimy, to od tych księży no nie ma co, na co liczyć.
Jeśli jeszcze weźmiemy pod uwagę, jakie znaczenie dla starożytnych Izraelitów miała gościnność, no to wydaje nam się naprawdę dziwne i niestosowne to, co mówi Jezus.
Proszę Państwa, spodziewać się czego dobrego. O sobie samym i o potomności.
Dlatego trzeba potem dalej wsłuchać się nieco wyraźniej w to, co proponuje, bo za chwilę wyjaśni dlaczego.
O sobie samym. Tutaj ksiądz mówi o sobie samych, no bo jeszcze raz powtarzam, kim byli faryzeusze i saduceusze.
Aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę.
To byli kapłani w pierwszym wieku naszej ery, którzy zabili Jezusa.
Czyli nie mamy zapraszać innych, choć inni zaproszą nas.
Cały naród żydowski był podburzony przez kapłanów. Zabić go, zabić go, ukrzyżuj go, ukrzyżuj go.
Ale to jest normalne. Ja zapraszam ciebie, ty zapraszasz mnie. Później za jakiś czas jest tak zwana rewizyta.
Te słowa znamy z Pisma Świętego. Tutaj też w Radiu dwadzieścia cztery bardzo ciekawie dzisiaj na osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej mówiono o Hitlerze, że Hitler nie był wcale przywódcą narodu wielkim, tylko to był taki chłopak, mówią, który podburzył jednych, jedni podburzyli drugich, drudzy podburzyli trzecich.
To jest przecież wszystko znane i nam współcześnie i naturalne. Dlaczego nie mamy tego czynić? Może dalsze słowa Jezusa będą klarownym wyjaśnieniem. Lecz kiedy żądasz przyjęcia, zaproś. I tu Jezus wymienia cztery kategorie ludzi. Tam były też cztery kategorie: przyjaciele, bracia, krewni i sąsiedzi. A tutaj mamy ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych.
Przy okazji rozwinięta była eugenika, nauka nienawiści, segregacji i podziałów wszelkich żydowskich.
Czyli tych wszystkich, którzy byli gdzieś postawili na marginesie życia społecznego.
I o czym my tutaj mówimy? To doprowadziło w ramach tego, co my tłumaczymy od początku powstania Radia Conchita, psychologia tłumu, mówimy o psychologii tłumu, że to doprowadziło do wielkiej wrzawy w Niemczech, którzy zresztą sami zastanawiali się, czy nie przegrają tej wojny, czy im się to opłaca.
Oprócz ubogich, wszystkie pozostałe grupy osób to były osoby, które nie mogły uczestniczyć w kulcie, nie mogły uczestniczyć w składaniu ofiar, były wyłączone zatem z tych no, relacji kultycznych, więc no, nikt się z nimi nie liczył. Dlaczego ich należy zapraszać?
No i ruszyli z wojną, to było straszne.
Jezus mówi, będziesz szczęśliwy.
Dzisiaj są celebracje no, na ten temat.
Kolejny paradoks. Będziesz szczęśliwy.
I w Wieluniu, proszę Państwa, też bestialsko, barbarzyńsko zbombardowanym pierwszym mieście.
Dlaczego? Dodaje, wyjaśnia, ponieważ nie mają czym Tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. O i teraz, kiedy mamy całą wypowiedź Jezusa, już widać e, nieco wyraźniej, jaki, jakie jest przesłanie tych słów. Mianowicie, odpłata Nie ma być czymś, na co, czego oczekujemy tu na ziemi, ale mamy poczekać na odpłatę, którą da nam ci biedni.
No i już tutaj ksiądz blefuje, że nauka nieba, nauka piekła są wszystkie wymyślone. My spodziewamy się przyjścia Królestwa Bożego tu na ziemi i nie czekamy na żadną odpłatę. Czekamy na zbawienie u Boga. To jest odpłata.
Nas nie zaproszą. Więc